Dzień dobry wszystkim. Chciałbym tutaj cykl taki zapoczątkować dotyczący prac dekarskich. Przed nami dach, na którym będzie karpiówka. Zaczynamy pracę i spotykamy się z sytuacją tutaj dotyczącą okapu. Mamy pięknie nabite kontruaty, wyprowadzoną papę. No i tutaj są pewne błędy polegające na tym, że oczywiście pod papą powinna iść obróbka blacharska. I no przez to, że te gwoździe są tutaj dosyć blisko nabite, to teraz my tego nie włożymy. To z gwoździarki bite, więc ciężko będzie to bardzo wyjąć, więc podjąłem decyzję, że na całym okapie będziemy tutaj odcinać te kontruaty, montować blacharkę z uwzględnieniem tego, że również tutaj będzie deska okapowa. No i trzeba będzie tą obróbkę blacharską tutaj odsadzić na tyle, żeby uwzględniała to, że w przyszłości będzie tutaj deska, którą zamontujemy, blacharka i tak dalej. No i wiadomo, podbitka. I pokażę Wam jeszcze jeden błąd, który jest tutaj na tym dachu. Sekunda. Chodzi o kosz. Nabite tutaj kontruaty powodują, że nie jesteśmy w stanie dobrze wyprofilować kosza. Jest to stare rozwiązanie, błędne. Inaczej się te rzeczy w tej chwili wykonuje. Także trzeba będzie tutaj te kontruaty oderwać, te otwory zabezpieczyć. I to dopiero będzie dobrze zrobione. Także na tyle. Dziękuję. Jak już zrobimy tutaj pewien zakres prac, zamontujemy obróbki, poprawimy kosze, nabijemy łatę, wówczas wrócimy do tematu. Nagram kolejny filmik. Pozdrawiam.